Wyjaśnić niewyjaśnione. Witajcie. W tym odcinku opowiem o wydarzeniach, które wstrząsnęły Rybnikiem zimą 2000 roku. Zbrodnia ta do dziś pozostaje nierozwiązana, a mieszkańcom Śląska do tej pory trudno jest pogodzić się z tak bezsensowną i bestialską śmiercią. Rybnik to duże, prawie 140-tysięczne miasto, położone na południowo-zachodnich rubieżach województwa śląskiego. Przy ulicy Świętego Maksymiliana, w dzielnicy Kuźnia Rybnicka, znajdował się zespół szkół zawodowych. Przed kilkunastoma laty na liście jego pracowników znajdowała się Danuta Matusik. W szkole pracowała jako sprzątaczka. Była mieszkanką Rybnika, miała 39 lat, była mężatką i posiadała czworo dzieci. Ostatni czwartek. 2 marca 2000 roku przypadał w czwartek. Tego dnia Danuta Matusik rozpoczynała pracę o godzinie 11 rano. Przed południem wyszła z domu i autobusem udała się do pracy. W drodze spotkała swoją koleżankę, z którą przez chwilę porozmawiała. W szkole pojawiła się kilka minut przed 12 i pracowała zgodnie z przyjętym harmonogramem. Praca nie jest wdzięczna ani łatwa, zwłaszcza gdy dba się o tak specyficzny obiekt, jakim jest szkoła. Oprócz Danuty Matusik, tego popołudnia pracowały również dwie inne kobiety. Z każdą godziną szkolny gmach pustoszał. Wreszcie o godzinie 18:45 uczniowie z trzeciej C skończyli zajęcia. Po kilku minutach w budynku zostały już tylko sprzątaczki oraz jedna z uczennic, oczekująca, aż ze szkoły odbierze ją samochodem chłopak. Została w budynku, ponieważ bała się dwóch młodych mężczyzn, agresywnie zaczepiających ludzi pod szkołą. Ostatecznie chłopak nastolatki zjawił się na miejscu przed godziną 19. W szkole zostały już wtedy tylko trzy kobiety, sprzątaczki. Do końca zmiany w pracy została już tylko godzina.
Danuta Matusik szybko skończyła sprzątać pomieszczenie, w którym najdłużej odbywały się zajęcia lekcyjne. Zeszła do portierni. Zabrała stamtąd dwa worki ze śmieciami, klucze do piwnicy i wyszła z budynku, kierując się w stronę śmietnika, położonego na podwórzu szkoły. Po około 10 minutach w portierni pojawiła się druga ze sprzątaczek. Zdziwiła i zaniepokoiła się tym, że Danuta Matusik jeszcze nie wróciła do szkoły. Wyszła nawet przed budynek i sprawdziła, czy nie ma tam gdzieś koleżanki. Bezskutecznie. Coraz bardziej zaniepokojona odszukała na terenie placówki trzecią ze sprzątaczek i wspólnie kontynuowały poszukiwania, jednak również ze słabym skutkiem. Zatelefonowano więc do szkolnej woźnej i poinformowano o tej niecodziennej sytuacji. Po chwili w szkole zjawiła się woźna z mężem. W takim składzie podjęto akcję poszukiwawczą. Danuty Matusik nie trzeba było daleko szukać. Ciało 39-latki znaleziono nieopodal kontenerów na śmieci, położonych w głębi szkolnego podwórza. Wokół kobiety leżały dwa worki ze śmieciami, te same, które kilkadziesiąt minut wcześniej Danuta zebrała z portierni. Ich zawartość była częściowo rozrzucona. O tym odkryciu natychmiast powiadomiono oficera dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Rybniku. Dochodzenie policyjne. W toku oględzin miejsca znalezienia zwłok prowadzonych przez rybnickich funkcjonariuszy pod nadzorem rejonowego prokuratora ustalono, że na tułowiu, szyi i głowie kobiety znajdowały się liczne obrażenia o powierzchownym charakterze. Były to płytkie rany kłute o różnej głębokości, od pół do 4 cm. Stwierdzona została również deformacja twarzoczaszki, spowodowana złamaniem nosa i pęknięciem kości jarzmowych. Biegły anatomopatolog w swojej opinii wyraził przekonanie, że przyczyną zgonu rybniczanki były obrażenia mózgu spowodowane ciosem zadanym ostrym narzędziem w kość skroniową, który doprowadził do jej przebicia oraz włamania kości do mózgoczaszki. Nie było więc żadnych wątpliwości, że doszło do zbrodni zabójstwa. W toku śledztwa przeprowadzono szereg czynności operacyjnych i procesowych. Przesłuchano kilkudziesięciu świadków, zasięgnięto opinii biegłych różnych specjalności. Dzięki pomocy biegłych z Krakowskiego Instytutu Ekspertyz Sądowych przygotowano portret psychologiczny sprawcy. W toku śledztwa dokonano zatrzymania 4 osób podejrzanych o związek z zabójstwem 39-latki. Jednak z uwagi na brak dowodów zwolniono ich po upływie przepisowych 48 godzin.
Latem 2000 roku w Rybniku pojawiła się ekipa magazynu kryminalnego 997, która dokonała rekonstrukcji tragicznych zdarzeń, jakie rozegrały się na szkolnym podwórku. Mimo ich wyemitowania w programie z 3 sierpnia 2000 roku śledztwo nie ruszyło naprzód. Zgłosił się jednak świadek, który tego dnia widział w jednym z lokali nieopodal szkoły niezidentyfikowanego mężczyznę. Podejrzany skorzystał z łazienki, obmywając się z jakiejś substancji. Na podstawie tych zeznań stworzono portret pamięciowy. Umorzone postępowanie. Postanowieniem z dnia 18 maja 2001 roku prokurator Prokuratury Rejonowej w Rybniku umorzył śledztwo w sprawie zabójstwa Danuty Matusik. Orzeczenia nie zaskarżyli bliscy zamordowanej. W toku czynności przyjęto dwa hipotetyczne motywy działania sprawcy. Jednym z nich był motyw seksualny. Drugi natomiast związany był z pobudzeniem wywołanym zażyciem środków psychoaktywnych. Wykluczono, aby ktoś miał do pani Matusik na tyle silną awersję, aby sięgnąć po tak radykalne rozwiązania z pobudek osobistych. Denatka była bowiem osobą spokojną i bezkonfliktową, z natury domatorką. Przyjęto hipotezę, że być może w okolicy szkolnego śmietnika ktoś, niewykluczone, że któryś z uczniów, zażywał jakieś środki psychoaktywne, a zaskoczony przez pracownika szkoły, wyładował na niej swoją frustrację, uzupełniając braki intelektualne tym, co miał pod ręką. Jak ocenili specjaliści, narzędziem zbrodni był śrubokręt lub cienki pręt. Z pewnością powodem brutalnej napaści nie było zwykłe przyłapanie uczniów na papierosie, ponieważ wiek uczniów szkoły, w której pracowała Danuta Matusik, oscylował wśród osiągnięcia wieku pełnoletności i raczej niewielką wagę przywiązywali oni do ocen zachowania. Co więcej, nieprawdopodobne jest, aby zamordowana dzieliła się swoimi spostrzeżeniami z którymkolwiek z nauczycieli. Powód musiał być zatem o wiele poważniejszy. Danuta Matusik żyła 39 lat. Miała szczęśliwą rodzinę, czworo dzieci, które pomagały jej w codziennych obowiązkach. Nie czekała na łut szczęścia czy zasiłek, lecz uczciwie pracowała, aby godziwie utrzymać swoich bliskich. Udawało jej się to. Cieszyła się znakomitą opinią, zarówno wśród sąsiadów, znajomych, jak i współpracowników. Zabójstwo Danuty Matusik trafiło do zespołu spraw przestępstw niewykrytych działającego przy Komendzie Wojewódzkiej Policji w Katowicach, popularnie nazywanym Policyjnym Archiwum X.
Sprawa zabójstwa sprzątaczki na pewno nie została zapomniana przez policjantów, a sprawca lub sprawcy nie powinni spać spokojnie, mówiła podinspektor Aleksandra Nowara z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Policjanci z tego zespołu co jakiś czas wracają do nierozwiązanych spraw, szczególnie gdy pojawi się jakiś nowy ślad. Być może ktoś widział coś tragicznego wieczoru lub nie zdecydował się dotąd przekazać policji jakiejś informacji na temat sprawców. Taką informację można przekazać zupełnie anonimowo. Marsz Niezgody. 28 kwietnia 2000 roku w Rybniku przeszło w czarnym marszu ulicami miasta około 1000 młodych ludzi, uczniów szkół średnich. Pomysł zorganizowania marszu wyszedł od uczniów. Rozesłali apele do innych szkół średnich, żeby się przyłączyli. Odpowiedziały niemal wszystkie. W marszu wzięło udział 1000 ludzi. W rękach nieśli papierowe czarne róże, goździki, tulipany oraz transparenty precz z przemocą, nie będziemy bierni, bezpieczna szkoła. Na początku pochodu pomiędzy uczniami i nauczycielami szli mąż zamordowanej kobiety i jego synowie. Idący w czarnym marszu przeszli przez rynek i skierowali się pod urząd miejski. Do uczestników marszu wyszedł wtedy prezydent Adam Fudali. Uczniowie wręczyli mu petycję. Odpowiedział na to w kilku słowach. Wasza prośba nie zostanie bez odpowiedzi. Poprawę bezpieczeństwa miasta trzeba jednak zacząć w naszych domach i rodzinach, apelował do młodych ludzi prezydent Fudali. Razem postarajmy się o to, żeby Rybnik był bezpieczny. Chcemy mieć was partnerów, dodał na zakończenie mężczyzna. Ta zbrodnia odmieniła Rybnik na zawsze. Mnie najbardziej chyba boli myśl, że dzieci Danuty Matusik codziennie mogą mijać zabójcę własnej matki, bez świadomości, kogo mijają. Pamiętajcie, że nadal można przekazywać istotne dla śledztwa informacje. Dopóki ta zbrodnia będzie nagłaśniana, dotąd morderca nie zaśnie spokojnie. Musi mieć świadomość, że nadal są osoby, które depczą mu po piętach. Mój adres e-mail znajdziecie zawsze w opisie pod filmem. Informacje przekazywać w pierwszej kolejności powinniście pod numerami telefonów 112 i 997. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się.